Dobra, moi drodzy, wbijamy, to jest końcówka dnia. Końcówka środy. Jutro jest czwartek, jutro coś dogram. To tak, wieszaki rzuciłem, ale niestety te stworzenia są tak zabite, ten to już w ogóle kiedyś to muszę rozwiercić i włożyć jakieś sensowne nowe rzeczy, ale nie wiem, czy je nawet ruszę, bo one są dość mocno zabite i one są różnie włożone, bo ten jest jakby od tej strony. Cholera to ty, w sumie to on w tą powinien wyjść. No nie jest za dobrze. Ten jest też, ten to już jest zastany. Nic, rzucam. Nie wiem, czy powiedzcie, czy może te ramiona wziąć jeszcze niżej. To wtedy może bym więcej... Nie, wyżej bym nie podnosił, bo jest pewien zakres i się kończy na tym zabawa. Tak, i nawet tyle to nawet nie wyciśnie. Mniejsza o to, to muszę uważać na pneumatykę, która też jest zdupiona. Nic, no tu wylatują przewody. Spróbuję to wytargać. Jest syf. Niestety nie zdążyłem zakupić do tego, do czyszczenia. I spróbuję to jakoś, kurde, jak najmniej zarazić tym wszystkim. Tu są jeszcze, wiem, że dwie śruby są takie chusteczkowe, tak, na klucz płaski, żeby tu podejść, bo tu jest mała odległość strasznie. To jest zabawy dużo, ale piochu jest niesamowicie, ale dobra, będę próbował robić to w spokoju. Tu jest jakiś tam luz na tych tulejach, jest, kurde. Ale chyba to nie damy rady teraz tego zrobić. Nic, wrócę, jak będzie się coś działo ciekawego. Dobra, moi drodzy, udało się wszystko podkręcać, to się spuściło tak. Pamiętam, kiedyś targałem to i niestety siły było mniej i upadło mi to, czy zjechało mi na taczkę, ale grubo w dupie czułem to, tak powiem. Teraz sobie to odkręciłem, choć pewnie to jest też, tu jest ta pneumatyka, to jest ciężkie do wyciągnięcia, tu zabezpieczyłem. No ogólnie jest syf, ale kurde, szczerze mówiąc tak, kiedyś w polach robili traktory, piochu było w pełno i jakoś też nikt się nie bawił w jakieś mycie, szerowanie, sranie i w ogóle. No to nie jest jakiś, kurde mać, też komputerowy ciągnik, który potrzebuje mieć idealnie. Wiadomo, tego piachu tam nie może się dostać, albo jak mam to zrobić tak, żeby nic się tam nie dostało i uważać na każdy element. No ale to, kurde mać, no to nie jest jakieś laboratorium też. Więc spróbuję wam wrócić na... Z rozdzielaczem to targam, bo będę miał za co złapać, choć trochę on też waży. Targam to na prosektorium. Zobaczymy, jak tam się zazębiła, jak tam jest, to jest odłączone. Powinna wyjść, bo na filtrze raczej się nie będzie trzymało, choć nie pamiętam. Filtr tu ledwie co wchodzi, jest usywiony, ale będę go też odkręcał. Pokażę wam, jak wygląda, ale to jutro chyba, bo dzisiaj to tylko doniosę, to zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra, robię wejście. Zeszło. Przyznaję się, ja to silikonowałem. Pieron, wiesz, nie pamiętam, czy szedł normalny, czy jakiś temperaturowy. Był biały, aż się boję, co dalej. Nie wiem, czy takie wychodzi. Wiecie, tego syfu starałem się, żeby nic nie poleciało. No i nie jest źle z tego, co widzę, choć zawsze tutaj... Ale nie, to chyba nie to. Skrzynia jak skrzynia. Tryby w miarę chyba ok. Tu się to załącza, tu się zazębia. Widzicie, kurde. To się przesuwa machiną. Kurde, coś mi się włączyło. O kurde. Dobra, chyba jesteśmy dalej na wizji. Są dźwigienki. Klas. Klas, wyłączona prostota, dystans. Tyle nic. Lecę jeszcze wam szybko to pokazać i to zakrywam, żeby tu syfu nie naleciało. To nie jest łatwa robota. Zaniosłem. Tu tak to wygląda. Wiecie co chcę, no tłoczysko wyjąć? Się rozkręcić. Kurde, nie wiem, chyba się teraz śruby rozkręca, tak myślę. Pompę myślałem, szczerze mówiąc, o uszczelnieniu. Aczkolwiek nie wiem, gdzie się ona może gubić to. Tu jest o-ring, można by go wymienić. Ale czy to coś da? W środku jak ona się obraca, tylko kurde, nie ta rękawiczki. Te rękawiczki to są, wiecie, po przejściach, szkoda. Szkoda, w papier. A tu jest... O kurde. Nie najgorzej, słychać. Nie jest jakaś zajechana bardzo. Czy jest sens ją uszczelniać? Nie wiem. No miała ciężko ostatnio już wypchać ładowaczem. Ale nic, no zobaczymy co dalej. Ja na razie się rozłączam. Dobra, moi drodzy, walczymy dalej. Tak, cylinder wyjąłem. Myślałem, że on jest pęknięty. Nie, nie jest pęknięty. Tak wygląda środek. O, tu trochę woda widać, jakaś coś rdza. Tu jest trochę tego syfu zesmarowania. Niby ta tuleja ma mały luz. Sam nie wiem, czy to robić. Przydałoby się to wymyć na pewno. Jakimś kerszerem na ciepło, ale Zobaczę, jak będę z czasem stał, bo tu jest wszystko trochę uwalone i czy będzie mróz, czy nie. No zobaczę, bo to jest niejednoznaczne, co może być. Pompa tak wygląda. Nie wiem, czy będę ją rozkręcał jeszcze, ale może by uszczelnić ją, bo ona tu z tyłu będzie miała dwa uszczelniacze. I tu jest bardzo ważny uszczelniacz. Ten o tutaj. O-ring znaczy się. No tam gówno w sumie, bo on idzie do filtra. O, jakiś syf bym wrzucił. Tego to dzisiaj zatykamy wszystko czystymi szmatkami. Tu cylinder wyjęty. Niektórzy pompują. O, tu jest właśnie taki o-ring. On jest bardzo ważny też. Widzicie? Mógłbym go zgubić. Choć on jest kurde zmęczony już życiem. Nie wiem, czy nie pojadę go kupić. No, on dostał, bo on musi iść tutaj. Aha, i ciśnienie tutaj może by wypluwało i dlatego nie ma siły. Twardy jest. Jest twardy i muszę chyba jechać. No nic, otwieramy to. Tu popuściłem. Pierwszy raz to rozbieram, więc to nie jest jakiś film instruktażowy, tylko no, chyba czymś trzeba podważyć. Bo iść nie chcę. Nie wiem, czy ja dobrze robię w ogóle. Sprężarką czasem psikali tutaj i wychodził cylinder, ale no nie mam sprężarki. Więc zaraz jak dojdę, to dam znać, żeby nikogo w błąd nie wprowadzać. Udało się, moi drodzy, wyjąć. Tak wygląda sytuacja. Tak patrząc do środka, nie jestem jakimś znawcą. Tu widać, że tu jest inny kolor. Tutaj. Ale ta dalsza powierzchnia, jakieś tam drobne ryski są, ale nie ma tragedii. Tak, według mnie. Cylinder też w miarę ok. Myślę, że ten o-ring też już był zbutwiały. Mógł trochę przepuszczać, bo on jest... Nie wiem, czy to jakieś miało znaczenie, czy nie. Napiszcie w komentarzach. Tego bym wymienił. No i spróbuję pompę rozkręcić i z pompy zobaczyć, czy coś się da wymienić. Łożyska są ok. Tu pewnie są jakieś dwa o-ringi. Jakbym to wymienił, może to w jakiś sposób zadziała. Zobaczę. Do usłyszenia. Dobra, moi drodzy, na dziś chyba ostatnie wejście z latarką. Tu są dwa o-ringi, są dość twarde. Tu widzimy, w środku jeszcze jest, jeżeli mnie nie myli, z taki plastikowy zimmering chyba zabity. Tylko nie wiem, w którym miejscu. Bym musiał zrobić sobie przekrój jeszcze, zobaczę, może jutro będę rozkręcał, ale kurde, w sumie nie będę wiedział, jak to popuścić. Bym musiał tutaj się za ten i nie chcę łożyska wyjmować, szczerze mówiąc, bo to może nie wyjść. Jeżeli to jest możliwe, wymienię to tutaj. Może coś to pomoże i tego.
A potem zobaczymy. No nic, no może zupdate'uję rano film. Wrzucę. I może mi coś podpowiecie i będę miał chwilę do reakcji. Nic, kto ogląda, kto czai, co jak. Po prostu pompa już nie miała tej mocy, co kiedyś miała, że rwała fajnie do góry, tylko teraz się męczyła. To też nie jest jakiś mocarz, bo jest to waliński tylko do 23 litry na minutę. I to jest 2018 rok, więc już trochę popracowała. Pamiętam, jak ją zakładałem nawet. No mam nadzieję, że jej nie spierniczę. Nic, update'uję rano o 7 będzie film, tak myślę. I na razie na tą chwilę kończę. W kontakcie.